Cześć wszystkim, Marek z tej strony, witam w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj sobie zagramy, może niekoniecznie zagramy, bo Dystopika nie jest do końca grą, właściwie w ogóle nie jest grą. To jest program do tworzenia tapet w komputerze, nie? Ale jest bardzo nietypowym programem, ponieważ jest bardziej w formie gry i polega to na tym, że budujemy sobie miasto cyberpunkowe, dosłownie cyberpunkowe, które możemy sobie dowolnie zaaranżować na różne sposoby. To jest demo, więc jest dosyć ograniczone, jeśli chodzi o swoje możliwości, ale i tak całkiem fajne rzeczy można w nim już robić. Jak widzicie, klepnąłem sobie tutaj kilka budynków. Mamy tutaj tło, wszystko jest szare i ponure, ale zaraz na to coś poradzimy. Przestawmy sobie te budynki w takim układzie, żeby to było trochę dla nas bardziej korzystne. Można zmieniać, jak widzicie, całkiem sporo tutaj. Możemy się poruszać i przemieszczać. Demo jest jakby co już dostępne, także każdy może sobie je ściągnąć i przetestować. Bardzo ciekaw jestem pełnej wersji. Jeśli demo mimo tak dużych ograniczeń ma tak duże możliwości, to zastanawiam się, co dopiero będzie w pełnej wersji, bo będzie moim zdaniem bardzo ciekawie. Dobra, powiększmy sobie też i te budynki. Zdaje się, że te się powiększają do takich z czerwonymi. A właśnie, one będą pasowały tutaj. Dobra. Hop. O, i zobaczcie, już ledwie kilka kliknięć i już zaczyna się coś dziać, nie? Dobra, przesuńmy. Tutaj możemy sobie wybrać typ budynków. Mamy trzy różne typy budynków, więc możemy sobie postawić na przykład różne warianty ich. Zróbmy sobie te wieże. Czy to się przerabia? Nie, to się przerabia w to. Dobra. Ciekawe jest to, że zobaczcie, ten budynek, nie, wygląda zupełnie inaczej niż ten budynek, a oba się zamieniają w ten z czerwonymi listwami, nie wiem, neonami, jak to nazwać. Zróbmy sobie coś takiego tutaj. Dobra. Ok. Te pozostałe klocki, one się zamieniają w standardowe takie wieże typu World Trade Center. Nie ma tutaj nic ciekawego w nich. Niestety. Ale podejrzewam, że w pełnej wersji gry będzie dużo większa liczba wariantów budynków. Dobra, teraz tutaj mamy New Eden. Budynki z Nowego Edenu to są te świecące na biało.
Kurczę, Nuki, nie kładź mi się na klawiaturze. Ona jest głodna i ona mi to chce uświadomić przez klepnięcie mi się na klawiaturze. Dobra, tutaj mamy jeszcze jeden ten budynek, to możemy go postawić może w ten sposób. Okej, dobra. Co my tu jeszcze mamy za budynki? Tylko te dwa typy? Aha, dobra, okej. Tutaj mamy usuwajkę budynków, jeśli nam one nie odpowiadają. Gra ma super, super rozbudowany system projektowania fotograficzny, może w ten sposób powiedzmy, nie projektowania, tylko system fotograficzny. I poświęcimy tak naprawdę sporą część tego odcinka na to, żeby się nim pobawić, także zaraz do tego przejdziemy. Dajcie mi tylko chwilkę, muszę tutaj zaaranżować jakieś w miarę fajne miasto, które będzie w miarę interesujące do oglądania. Ok. I jak widzicie, na pierwszym planie robię niższe budynki, a na dalszym planie budujemy wyższe. O, tak żeby to było tutaj. Dobra, postawmy sobie to tu. Ok. I tak, tutaj mamy jeszcze jeden ten budynek. To możemy go postawić gdzieś z boku bardziej. Jest jeszcze kolejna kategoria. A nie, to był ten Future Games Show. Ok, dobra, to jest to. To jeszcze możemy to też machnąć sobie gdzieś tu, żeby było na froncie. I machnijmy dużo małych budynków. Tutaj naprzód. Bo zobaczcie, że tam, gdzie budujemy budynki, też wokół nich pojawiają się ulice i przedmieścia, te małe białe kropki. Widzicie, tam, gdzie nie ma budynków, jest zupełnie ciemno. Dobra. I teraz możemy sobie popracować nad oświetleniem tego. Możemy sobie, tam gdzie klikamy, o, widzicie, to się pojawiają billboardy i reklamy. Także możemy sobie wybrać, na których budynkach chcemy, żeby się coś działo wizualnie interesującego. Możemy też kliknąć na ziemi i wtedy gra w tych miejscach rozsieje na ulicach też takie oświetlenie dodatkowe, ale to się opłaca klepać tylko w miejscach, które będą bezpośrednio przed kamerą ustawione. Dobra. Ok, tutaj ten budynek można by trochę obrócić jeszcze. Może o, w ten sposób, bo jest kilka... O, dobra. Fajne jest to, że jak go nie wyciągniemy całkowicie z ziemi, widzicie, to on On się zmienia, on ma kilka form. Widzicie? Ma małą formę, średnią formę i wysoką formę. Także ustawmy go w tej średniej formie i postawmy go gdzieś tutaj. Dobra. Ok. Już to zaczyna jakoś wyglądać. Teraz sobie ustawmy jeszcze więcej tylko źródeł billboardów i światła, żeby to było bardziej ciekawe wizualnie. Możemy jeszcze machnąć tutaj jakieś reklamy. O, to będzie fajnie wyglądało. Tutaj możemy coś machnąć. Dobra. Ok, jeszcze bym ten budynek obrócił, bo on jest bardzo ciekawy wizualnie, ale niestety tak trzeba go umieć ustawić jeszcze. O, może być. Dobra. Ok. Teraz przejdziemy sobie do trybu fotograficznego i tutaj mamy bardzo dużo opcji, jeśli chodzi o ustawienia kamery. Zobaczcie, możemy sobie zrobić poziome zdjęcie, jeśli ktoś ma taką potrzebę. Możemy sobie przesunąć kamerę tak, żeby była widoczna bardziej z perspektywy ulicy albo dachu na przykład. O, jak ją sobie zrobimy w ten sposób, patrzcie to. Nagle to zaczyna wyglądać w miarę interesująco. Dobra. Tutaj możemy sobie ustawić długość ogniskowej obiektywu, czyli możemy zrobić taki zoom out albo zoom in i pokażę wam, jakie są fajne różnice można zrobić w tym, jak to wygląda w obu wariantach. A, włączmy sobie czas, żeby też coś się działo bardziej interesującego. Tutaj ten suwak Lens Dirt dodaje taką poświatę hologramów, które są wyświetlane w tym świecie, ale polecam trzymać ten suwak na samym dole. Ekspozycja to jest ile światła łapie kamera. Dobra, tutaj mamy ustawienia krajobrazu. I to jest bardzo fajna opcja. Możemy sobie tutaj różne rzeczy pomieszać. Na razie zmniejszę ustawienia mgły na 0. Możemy sobie tutaj pobawić się suwakiem światła, przy czym suwak światła nie działa, jeśli nie mamy tej mgły światła. Nie? To decyduje ustawienie, jak dużo jest jednostek, drobin, które rozpraszają światła słońca. Dobra, możemy sobie ustawić porę dnia, nie? Ale też możemy ustawić sobie kierunek, z którego słońce świeci. I możemy sobie ustawić słońce tak, żeby było widoczne w naszym kadrze. Także możemy sobie, o, na przykład coś takiego zrobić. Teraz dodajmy troszkę intensywności tego światła, tej mgły słońca raczej. O, i teraz musimy, widzicie, zjechać z tym lens dirt, bo to będzie nam strasznie zaburzało widok.
Ustawmy sobie trochę mgły. Zmniejszmy intensywność światła słońca i dodajmy kolor do światła słońca. I żeby ten kolor światła słońca był dobrze wysycony, to możemy tutaj saturację sobie ustawić, widzicie? Ok, tu możemy sobie ustawić, jak dużo deszczu ma być. Dobra. Dajmy trochę mgły. Więc patrzcie, co się dzieje, jak nagle się zmienia zupełnie ten widok, ten świat całkowicie, w zależności od tego, jak popracujemy troszkę tymi suwaczkami, nie? Niesamowite to jest po prostu. Ja ostatnio spędziłem chyba z 2 godziny, bawiąc się tymi tutaj ustawieniami i kombinując, co zrobić, żeby mieć jakiś bardziej ciekawy widok. I naprawdę fajne rzeczy można robić. Bardzo ciekaw jestem, co będzie w pełnej wersji tego programu, bo pozwala on na naprawdę niesamowite rzeczy. Tu mamy ustawienia postprocesingu. Na przykład pierwszy suwak, zobaczcie, tu jest Light Strikes. To są te takie flary, widzicie, tutaj na tym świetle. Jak to ustawię na 0, to one zupełnie znikają i po prostu światło sobie mruga. Jak ustawimy to na maksimum, to widzicie, takie poziome bliki się robią. Tu mamy próg, możemy sobie go przestawić, wtedy te flary słoneczne będą jeszcze mocniej widoczne. Przy czym ten lens dirt się robi też mocniej widoczny, także ja ustawiam go sobie zazwyczaj, jak się tym bawię, na takie ledwie tyci-tyci tutaj, żeby był tylko troszeczkę, żeby dodać tekstury tej fotografii. Trochę szkoda, że nie ma ziarna tutaj. Moim zdaniem powinno być ziarno, żeby można było sobie wrzucić ziarno i szum. Ziarno z filmu, nie? Z tradycyjnego filmu, taśmy filmowej oraz szum z kamery cyfrowej. Myślę, że to byłoby całkiem fajne. Tutaj mamy Bloom Intensity i Bloom Scatter i one sprawiają, że to jest takie dodatkowe rozmycie, które moim zdaniem warto sobie wyregulować, żeby nie było zbyt duże, bo jak widzicie, wtedy to wszystko jest takie zbyt, zbyt, zbyt. Zmniejszmy też te smugi. Ok. I tutaj, czekajcie, byśmy jeszcze może popracowali sobie troszkę z tymi suwakami. Może, o, dobra. I to jest bardzo fajna opcja, bo to są taki rodzaj filtra, trochę jak z Instagrama czy z TikToka, który dodaje opcję, który modyfikuje nam całkowicie to, co się dzieje na ekranie, jeśli chodzi o paletę kolorów. Czyli to jest taki filtr zmieniający color grading. I zobaczcie, kliknijmy sobie pierwszy i to jest Neptun. Te nazwy są moim zdaniem wybrane po to, żeby skojarzyć nam z jakimiś popularnymi motywami. Europa to jest księżyc Jowisza, Saturna, Jowisza. Wenus, okej. Uran, Tytan. Tytan ma metanową atmosferę i z zewnątrz on jest bardzo, tak jak widzieliśmy fotografie przesyłane przez sondy, to Tytan ma taką bardzo brązowy kolor z góry, więc nic dziwnego, że takie wypłowiałe te kolory są, ale fajne jest to, że możemy sobie tutaj suwaczkiem to podregulować, jeśli chcemy zmodyfikować. Detective, nie wiem, czemu się to nazywa Detective, być może chodzi o nawiązanie do kina kryminalnego typu noir z lat 40., chociaż tamte filmy były głównie czarno-białe. Murph, ten filtr nazywa się Murph, zgaduję, że to jest nawiązanie do Robocopa, bo główny bohater się nazywał Murphy. Sin, prawdopodobnie chodzi o Sin City. Runner, zgaduję, że nawiązanie do Blade Runnera. Zresztą to czerwone zachodzące słońce specjalnie <laughs> zrobiłem, żeby właśnie było takie Neon. Clayton, nie wiem, do czego nawiązanie Clayton. 80 Years, 80 Years zgaduję, że chodzi o nawiązanie po prostu lat 80. Termination, prawdopodobnie Terminator. Dark City, i to bardzo polecam film pod tytułem Dark City, fenomenalny. Osaka, Tokio i Hanoi. I jeszcze mamy Jakarta. Także bardzo. O, jest jeszcze Bangkok, tak. Classic, to jest paleta kolorów z Game Boya. <laughs> Oraz New Retro Wave. I ten filtr jest po prostu fenomenalny. Zobaczcie, jak to fajnie wygląda. Trzeba się jeszcze oczywiście tutaj pobawić tymi ustawieniami troszeczkę, pozmieniać tutaj różne rzeczy, żeby te chmury były trochę mniej intensywne. W tym ten Wave, New Retro Wave, on najlepiej wygląda, jak się troszkę tutaj pobawić też tym Bloom Scatterem i... A właśnie, widzicie, one nie mogą być zbyt duże, bo wtedy tracimy detale. Także program jest niesamowity, jeśli chodzi o możliwości jego wykorzystania do robienia bardzo fajnych i wizualnych tapet. Jak widzicie, nie potrzeba nawet specjalnie dużo czasu spędzić, żeby zrobić coś interesującego w tym programie. Bardzo fajne narzędzie i bardzo duże możliwości ma. Fajnie by było, gdyby było więcej budynków do wyboru, I gdyby można było na przykład zaimportować, o to już byłoby w ogóle super, gdyby się dało zaimportować własne mesze z jakiegoś uniwersalnego formatu, nie? Żeby można było w Blenderze sobie coś wymodelować, albo ściągnąć jakiegoś gotowca i wkleić, albo jako budynek, albo jako pojazd wiszący gdzieś na niebie. Wyobraźcie sobie, że na przykład można by tutaj teraz na pierwszym planie zrobić jakiś latający samochód, który leci w stronę tego miasta, czy coś w tym stylu. Niestety wadą trochę tego programu jest to, że no, to jest ewidentnie wersja demo, więc pewnie to też dlatego tych ustawień tutaj nie da się zapamiętać. Więc jeśli chcielibyśmy teraz zmienić układ budynków, to byśmy musieli na nowo ustawiać wszystkie ustawienia związane z kamerą i z słońcem i tak dalej. Także to jest trochę słabe, ale no, po pierwsze demo, a po drugie niedokończona jeszcze wersja, bo jeszcze w pełnej wersji gry tego programu jeszcze nie ma. A teraz chciałem wam jeszcze pokazać, co można zrobić z tymi ustawieniami FOV-u. Zobaczcie, że jak sobie zrobimy coś takiego, zupełnie inaczej się odbiera klimat tej sceny, niż kiedy zrobimy coś takiego i oddalimy sobie kamerę. I zobaczcie, jakie wielkie słońce się nagle robi. Trzeba tylko uważać, bo jak za bardzo się oddalamy, to neony potrafią znikać, więc trzeba to umieć sobie wyregulować. Ale zobaczcie, jak zrobimy coś takiego, zmieńmy sobie tutaj wysokość. Dobra. Możemy trochę poprawić pitch. Pitch to jest kąt kamery, nie? Nad tym. Ok. Dobra. O. I teraz można by się troszkę jeszcze suwaczkami pobawić, żeby zrobić troszkę lepszy efekt tutaj. Może trochę bardziej, żeby to było przejrzyste. I zobaczcie, jak zupełnie zmienił się klimat nagle tej sceny, przez to, że użyliśmy takiego zbliżenia z bardzo dużej odległości. Nagle słońce zrobiło się wielkie. Fajnie by było, gdyby dało się to, żeby był jeszcze osobny suwak do regulowania samego rozmiaru słońca, żeby po prostu można było sobie, wiecie, machnąć suwakiem i żeby fizycznie słońce się zrobiło większe. I żeby można było też teksturę słońca samego zmienić, żeby ten, na przykład jakbyśmy dali New Retro Wave klimat, gdzie on tutaj jest, o, to żeby to słońce było rzeczywiście takie New Retro Wave'owe, podzielone na paski, tak jak to często modnie się dzisiaj robi w tego typu grafikach. Dobra, także to ma całkiem fajne zastosowania i naprawdę możliwości są ogromne. Ja tutaj sobie swego czasu zrobiłem trochę grafik. Może uda mi się to wam pokazać. O. I to są rzeczy, które robiłem wcześniej, właśnie z wykorzystaniem tych ustawień. O, to jest fajne.
Tutaj ten filtr wave użyłem właśnie, żeby mieć ten efekt wcześniejszy. Niestety widzę, że skasowały się zdjęcia, które miałem wcześniej robione, bo autorzy w międzyczasie zdjęli tą grafikę. O, tu jeszcze mam jedno. Coś takiego. To jest moja obecna tapeta w Windowsie, <laughs> jaką sobie ustawiłem. I to też jest to samo miasto, tylko z innego punktu. Także jestem pod wielkim, wielkim wrażeniem tego programu i nie mogę się absolutnie doczekać, aż twórcy wydadzą jego pełną wersję, żeby można było się na serio pobawić. O, patrzcie, widzicie, wyłączyłem ten tryb foto i nagle cała scena straciła swoją magię, bo te wszystkie ustawienia, które pieczołowicie wprowadziłem, zostały zresetowane. Także bardzo interesująca sprawa, pobawcie się koniecznie tym programem i dodajcie program do wishlisty, żeby autorom dać do zrozumienia, że robią fajną robotę i że robią coś ciekawego i żeby mieli większą motywację, żeby przyłożyć się do tego programu i sprawić, żeby był jeszcze lepszy i jeszcze ciekawszy. Bardzo mi też przypomina ten program coś, co się nazywa Townscaper. Nie wiem, czy kojarzycie to. To jest też program, raczej nie gra, który został wydany już parę miesięcy temu, może właściwie nawet chyba kilka lat temu. Nienawidzę reklam na YouTubie, dlatego opłacam sobie ten premium, ale tu nie jestem zalogowany, dlatego niestety musieliśmy to przeżyć. To jest Townscaper. Ja podejrzewam, że Townscaper jest inspiracją dla Dystopiki, ponieważ Townscaper bardzo ma podobne założenie. Też ma bardzo rozbudowany system robienia zrzutów ekranów z trybem fotograficznym, także myślę, że bez Townscapera nie byłoby Dystopiki. Townscaper kosztuje też jakieś zupełne grosze na Steamie, także bardzo warto się tym zainteresować, sobie to ściągnąć, bo też pozwala robić bardzo fajne rzeczy. Swoją drogą zobaczmy, ile kosztuje. Tak, 27 zł, także jest super tani i też ma duże możliwości, jeśli chodzi o robienie interesujących grafik i tapet do systemu. I Townscaper ma super opcję, która pozwala takie zbudowane miasto wyeksportować do formatu, który można otworzyć za pomocą programu graficznego typu Blender na przykład i sobie zmodyfikować to, co zrobiliśmy, dodać coś do tego, czego nie pozwala oryginalnie gra zrobić. Także fajna sprawa, bardzo, bardzo polecam. Dzisiejszy odcinek trochę nietypowy, dlatego że dopiero jutro wychodzi nowy update do Forever Skies i nie miałem co nagrywać, a tą grę, ten program Dystopika od bardzo dawna chciałem wam pokazać i pomyślałem, że to będzie idealna okazja do tego. Jutro Forever Skies. Dziś być może z racji tego, że dzisiejszy odcinek nieco krótszy, wrzucę jeszcze coś. Mam pewien pomysł, ale potrzebuję to dopracować, nie wiem, czy zdążę. Jeśli zdążę, to będzie drugi odcinek dzisiaj jeszcze. Dobra, to tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że się podobało. Pamiętajcie koniecznie o łapkach w górę, komentarzu dla statystyki. Do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych odcinkach już niedługo. Dzięki wielkie, cześć.